Po tym jak prezydent zdecydował, że to Mateusz Morawiecki, a nie kandydat przyszłej koalicji rządowej, jako pierwszy będzie próbował tworzyć rząd, ten ma jeszcze tydzień na przedstawienie nazwisk kandydatów na ministrów, ale już dziś wiemy, że nie będą to między innymi Błaszczak, Sasin, Gliński ani Kaczyński.
Pracujemy nad
Nie ma decyzji, czy w wydarzeniu z udziałem premiera, jakim będzie powołanie rządu, a potem najpewniej porażka w głosowaniu nad wotum zaufania, udział jako minister weźmie Zbigniew Ziobro.
My po prostu nie mamy samodzielnej większości, ale o tą większość, o którą pan pyta, no to akurat jest zadanie pana premiera, więc należy to skierować do pana premiera.
A jak sobie radzi premier?
I to zobaczymy.
Misja kompletnie nierealna. No ale nie wiem, dlaczego pan Morawiecki daje się upokarzać swojemu środowisku politycznemu.
Koalicji, która będzie dbała o sprawy społeczne.
Problemów z większością nie ma Donald Tusk, który również w ostatnich dniach rozmawiał z kandydatami na ministrów w tych resortach. To ministerstwa, które będą przydzielone politykom Koalicji Obywatelskiej.
Pan premier Donald Tusk jest już gotowy, ma skompletowany gabinet, jest po wszystkich rozmowach.
Wszystko. Wszystko jest gotowe?
No nie, za, zawsze jest to ostatnie pięć procent jeszcze niepewności.
Znamy nazwiska polityków, na których ma postawić Donald Tusk. O części z nich informowaliśmy już w faktach. Jak wynika z naszych informacji, ministrem do spraw europejskich ma być Adam Szłapka, a koordynatorem do spraw służb specjalnych Tomasz Siemoniak. Ministrem sportu Sławomir Nitras. Jak podała Gazeta Wyborcza, posłanka Izabela Leszczyna jest już po rozmowie z Donaldem Tuskiem w sprawie resortu zdrowia. Tu jednak ostatecznej decyzji nie ma, podobnie jak po podziale w resorcie nauki i szkolnictwa wyższego. Do tego o edukację wciąż chce walczyć Lewica.
Podjąłby się pan tego wyzwania?
Jeśli idzie o naukę i szkolnictwo wyższe, tak. Prawdopodobnie będzie rozdzielone Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego od Ministerstwa Edukacji, a to wymaga ustawy, zmiany ustawy o działach.
Szymon Hołownia ma już swoich kandydatów na ministrów klimatu i środowiska oraz funduszy i polityki regionalnej. To, jak wynika z naszych informacji, Paulina Hennig-Kloska i Michał Kobosko. Poza Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem do rządu P S L wprowadzić ma też nowego ministra infrastruktury, rolnictwa oraz dawnej gospodarki, dziś pod nazwą Ministerstwo Rozwoju i Technologii. Ale o to wciąż toczy się spór z Lewicą, która na dziś pewne ma dwa resorty: cyfryzację dla Krzysztofa Gawkowskiego i Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej, najprawdopodobniej dla posłanki Agnieszki Dziemianowicz-Bąk, jeśli Lewica nie dostanie edukacji. Na poniedziałek zaplanowano kolejne spotkanie liderów przyszłej koalicji rządowej. Arleta Zalewska, Fakty.